Cześć, z tej strony BarkasPL. Witam Was serdecznie w piątym już odcinku Historia Mundiali, gdzie omawiam chronologicznie Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, grając jednocześnie w grę FIFA 21 na konsoli PS4. W tym odcinku przenosimy się do roku 1954, do Szwajcarii, gdzie odbył się piąty mundial. Ja rozegram mecz finałowy pomiędzy drużynami Republiki Federalnej Niemiec, obecnie Niemcy, i drużyną Węgier. W 1954 roku ten mecz odbył się w chłodzie i strugach deszczu i ja w FIFA 21 również zasymuluję takie warunki pogodowe. Ja będę prowadził do boju drużynę naszych zachodnich sąsiadów, natomiast komputer ustawiony jest na poziomie zawodowiec i będzie grał drużyną węgierską. Oczywiście obecnie drużyna Niemiec jest o wiele lepiej notowana niż Węgrzy, ale w roku 1954 to Węgrzy mieli najlepszą jedenastkę na świecie. Ale nie uprzedzajmy faktów, o tym wszystkim za chwilę opowiem. Mecz się właśnie rozpoczął, a ja zaczynam moją opowieść o piątych Mistrzostwach Świata w piłce nożnej. Przyznanie organizacji mundialu Szwajcarii w roku 1954 było wynikiem jubileuszu 50-lecia FIFA, której siedzibą wówczas był Zurych. Na pewno na decyzję o wyborze gospodarza Mistrzostw Świata miało wpływ to, że Szwajcaria podczas II światowej była krajem neutralnym i nie miała takich zniszczeń powojennych jak inne kraje. Do eliminacji zgłosiła się rekordowa ilość reprezentacji, bo aż 45, ale do samej rywalizacji przystąpiło jednak tylko 36. Jednym z krajów, które się wycofały, była Polska, bowiem o przepustkę na boiska Szwajcarii miała zmierzyć się ze złotymi medalistami Igrzysk Olimpijskich, drużyną, którą w swoim składzie miała takie gwiazdy jak Biro Puskas, Zoltán Czibor, czyli właśnie z oglądanymi tutaj Węgrami. I władze sportowe naszego kraju przestraszyły się, że to będzie wielka kompromitacja i wycofały naszą reprezentację z rywalizacji. Wielką niespodzianką eliminacji było odpadnięcie Szwecji, która, jak pamiętamy, zajęła trzecie miejsce na poprzednim mundialu. Zaskoczeniem było odpadnięcie również Hiszpanii, która przegrała rywalizację z Turcją. Jednak wynik tego spotkania nie rozstrzygnął się na boisku, bowiem w drugim meczu barażowym padł remis i odbyło się losowanie, które wygrała Turcja.
Zanim jednak przejdziemy do turnieju głównego, spójrzmy na to, co dzieje się na boisku. Węgrzy zaczęli dosyć śmiało, kilka razy przeprowadzili groźne ataki. No, powiem szczerze, nie spodziewałem się tego. Liczyłem tu, że Niemcy sobie łatwo poradzą, ale to dopiero początek spotkania. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Jeśli zaś chodzi o turniej finałowy w Szwajcarii, zagrało w nim 16 drużyn, które po raz kolejny w pierwszej fazie rozgrywek podzielono na grupy. Tym razem z każdej awansowały dwa zespoły, które potem spotykały się w ćwierćfinałach i aż do końca turnieju była utworzona drabinka pucharowa. Tymczasem w moim meczu coraz mocniej napieram, przycisnąłem Węgrów do ściany. No mam nadzieję, że coś zaraz wpadnie, bo to już prawie 20 minuta. Teraz próbuję to jakoś do środka zagrać. Może indywidualna akcja. Strzał! Jest! Jest! 1-0 dla drużyny Niemiec. Strzelcem bramki Kroos, Toni Kroos, tak, tutaj widzimy, jak się cieszy. No, w tych warunkach w deszczu no, trzeba było pójść indywidualnie, zakręcić tutaj obrońcą, tak, i w długi róg, piękna bramka. 1-0, będzie się łatwiej grało. A my wracamy do Szwajcarii, do roku 1954 i do piątych Mistrzostw Świata w piłce nożnej. Jak wspomniałem, w pierwszej fazie turnieju zespoły podzielono na grupy, ale wymyślono jakąś dziwną zasadę, która obowiązywała tylko i wyłącznie na tym mundialu, na szczęście z niej zrezygnowano. Polegała ona na tym, że dwie rozstawione drużyny w każdej grupie grały z dwiema nierozstawionymi drużynami w tej grupie, co spowodowało, że w każdej były zaledwie 4 mecze, każdy z każdym nie grał. Ustalono także, że w fazie grupowej, jeśli wynik meczu był remisowy, grano dogrywkę, a jeśli ona nie przyniosła rozstrzygnięcia, to dopiero wówczas mecz kończono remisem i każda z drużyn otrzymywała po jednym punkcie. Spójrzmy na boisko. Znowu akcja drużyny niemieckiej. Środek pola, spróbuję to jakoś tutaj przerzucić może na skrzydło. Gundogan dostaje piłkę, zakręcił, oddaje strzał, gol! Gol 2-0 dla drużyny niemieckiej. No, to już jest bezpieczny wynik i myślę, że utrzymam go do końca. Trudne warunki pogodowe powodują, że no, podania niezbyt dobrze wychodzą i tutaj jak na załączonym obrazku trzeba wykonać jakąś akcję indywidualną. No trochę bramka podobna do tej pierwszej. No bardzo się cieszę. Węgrzy rozpoczynają od środka boiska, a ja wracam do rozgrywek grupowych mundialu w Szwajcarii. Jak wcześniej wspomniałem, wielkim faworytem Mistrzostw Świata była reprezentacja Węgier. Złota jedenastka, napakowana naprawdę solidnymi gwiazdami, nie przegrała żadnego meczu od 1950 roku. 32 mecze międzynarodowe i żadnej porażki. W tym czasie dwukrotnie pokonała nawet Anglię na ich terenie 6-3 oraz w Budapeszcie 7-1.
Do grona faworytów zaliczana była również Brazylia i Urugwaj. I tyle, jeśli chodzi o faworytów. Teraz na chwilę przerywam, bo Niemcy mają akcję. Spróbuję to wrzucić na środek. Sam na sam z bramkarzem? Nie, no nie ma, no. No nie udało się strzelić bramki. Nadal wynik 2-0, a ja wracam do mojej opowieści. Powiedziałem o faworytach, ale nikt nie brał pod uwagę wkraczającą dopiero na arenę międzynarodową reprezentację Republiki Federalnej Niemiec. I to był błąd. Bardzo duży błąd. Rozgrywki grupowe rozpoczęły się 16 lipca meczem grupy A Jugosławia-Francja. Gracze z Półwyspu Bałkańskiego zdołali wygrać 1-0. W drugim meczu tej grupy Brazylia łatwo pokonała Meksyk 5-0, żeby 3 dni później po dogrywce zremisować z Jugosławią 1-1. Podział punktów między tymi drużynami wyeliminował Francuzów, którzy co prawda wygrali z Meksykiem 3-2, ale to było za mało. W ćwierćfinale zatem z tej grupy, z grupy A, znalazły się Brazylia i Jugosławia. W grupie B grali faworyzowani Węgrzy, którzy najpierw rozgromili Koreę Południową aż 9-0, a potem RFN 8-3, co jeszcze bardziej umocniło opinię, że ta złota jedenastka zmierza pewnie po tytuł mistrzowski. A drużyna niemiecka raczej nie będzie się liczyć w stawce. Tym bardziej, że niejako boczną furtką dostali się do ćwierćfinału. Niemcy w pierwszym meczu pokonali Turcję 4-1, ale w grupie mieli tyle samo punktów i konieczny był mecz barażowy o wejście do ćwierćfinałów. Niemcy pewnie wygrali 7-2 i razem z Węgrami znaleźli się w drugiej rundzie. W grupie C nie było niespodzianek. Pewnie awansowała Austria, która wygrała ze Szkocją 1-0 i z Czechosłowacją 5-0 oraz Urugwaj, który również uporał się z Czechami, ale 2-0 i rozgromił Szkocję 7-0. Tymczasem Niemcy przed szansą, podanie na pole karne, wyjście sam na sam, strzał, ach, bramkarz to wybronił i jeszcze wybił to obrońca niemalże z linii bramkowej. Och, szkoda, szkoda tej akcji. Zaraz rozlegnie się gwizdek oznajmiający koniec pierwszej połowy. Teraz jeszcze tutaj Węgrzy przed szansą, pewnie coś wrzucą. Nie, to zostało wychwycone przez moich obrońców, tak jest. Koniec pierwszej połowy. Zaraz sobie zobaczymy statystyki tego meczu. Myślę, że one będą na korzyść drużyny niemieckiej. Więcej przy piłce byli moi zawodnicy. O, właśnie tu widzimy 2-0, 4 strzały oddane, 3 celne drużyny niemieckiej, 57% posiadania piłki. Natomiast drużyna węgierska 3 strzały oddane, 2 celne i tylko 43% prowadzenia piłki. Dobrze, rozpoczyna się druga połowa, a ja przechodzę do ostatniej grupy Mundialu Szwajcarii. W grupie D było arcyciekawie.
W pierwszym meczu gospodarze turnieju Szwajcarzy pokonują dwukrotnych zdobywców tytułu mistrza świata Włochów 2-1, a w drugim Anglicy prowadzą z Belgią już 3-1, żeby po dogrywce zremisować 3-3. W kolejnych meczach Włochy wygrywają z Belgią 4-1, natomiast Anglicy ze Szwajcarią 2-0 i awansują z pierwszego miejsca do ćwierćfinałów. Natomiast Włochy muszą zagrać ze Szwajcarią w meczu barażowym i o dziwo przegrywają aż 4-1. I to gospodarze awansują dalej. Zanim jednak przejdziemy do ćwierćfinałów, spójrzmy na boisko. Spokojnie, nie spiesząc się, prowadzę grę na własnej połowie. Zaraz tutaj poszukam jakiegoś prostopadłego podania, szybkiego ataku. Może uda się jeszcze podwyższyć ten wynik. No jak wspomniałem, no, Niemcy są drużyną o wiele wyżej notowaną. Właśnie tutaj atak, strzał, ach, obrońca węgierski nie pozwolił mi uderzyć. No trudno, gramy dalej. Tymczasem na mundialu Szwajcarii w pierwszym meczu ćwierćfinałowym padło aż 12 bramek. Austria pokonała w nim Szwajcarię 7-5, chociaż na początku meczu przegrywała 3-0. To musiało być straszne rozczarowanie dla gospodarzy, ale jakie piękne widowisko. W drugim ćwierćfinale Urugwaj pokonał Anglię 4-2. Należy jednak zaznaczyć, że Anglicy w tym meczu podobno pudłowali niemiłosiernie nawet w 100% sytuacjach. I gdyby to wszystko wykorzystali, to na pewno by sięgnęli po medal. W trzecim ćwierćfinale rozkręcający się z meczu na mecz Niemcy, no skąd my to znamy, tak? Obecnie reprezentacja Niemiec jest znana z tego, że rozkręca się z każdym meczem turniejowym. Więc Niemcy po zaciętym meczu pokonali Jugosławię 2-0, co wówczas uznane było za wielką sensację i to Niemcy niespodziewanie znaleźli się w strefie medalowej. Tymczasem w moim meczu Węgrzy w ciągu ostatnich 2-3 minut przeprowadzili dwie składne akcje, które zakończyły się strzałami na bramkę. No mogło to się zakończyć źle, no na szczęście piłka nie wpadła do siatki. Natomiast najciekawszy mecz ćwierćfinałowy mundialu w Szwajcarii zostawiłem na sam koniec. Spotkały się w nim drużyny Węgier i Brazylii. Obie te reprezentacje uchodziły za faworytów i można było uznać to spotkanie za przedwczesny finał. Przerywam moją opowieść, bo szansa na bramkę, podanie do Gundogana, strzał, gol! Gol 3-0. To już jest takie postawienie kropki nad i. Już nic złego w tym meczu nie powinno się zdarzyć i myślę, że Niemcy ten mecz spokojnie wygrają. Tymczasem ja wracam do czwartego meczu ćwierćfinałowego, gdzie spotkały się drużyny Węgier i Brazylii. To podobno było wspaniałe widowisko, choć bardzo brutalne. Z boiska usunięto trzech zawodników. Węgrzy zaczęli bardzo dobrze i już w 7. minucie prowadzili 2-0. Do przerwy jednak Brazylijczycy zdołali odrobić jedną bramkę.
Po zmianie stron Madziarzy wyszli na prowadzenie, potem podwyższyli i wygrali 4-2. Ale tak naprawdę mecz zakończył się w szatni bójką zawodników obu ekip. Należy żałować, że wówczas nie były rozpowszechnione kamery, bo transmisja z takiej bójki dwóch drużyn no, mogłaby podbić oglądalność. Natomiast jeśli chodzi o kamery, to były zainstalowane na meczu finałowym i to były pierwsze Mistrzostwa Świata, z której był transmitowany właśnie mecz pomiędzy Niemcami i Węgrami. Ale trochę ubiegłem fakty, bo przed nami omówienie półfinałów. W pierwszym z nich RFN spotkał się z Austrią i pokonał ją 6-1. Niemiecka maszyna już była mocno rozkręcona. Natomiast drugi półfinał uznano za najlepszy mecz mistrzostw dotychczasowej historii mundiali, nazywając go futbolowym majstersztykiem. Pomimo tego, że w obu drużynach zabrakło kilku czołowych graczy, no Węgrzy i Urugwajczycy stworzyli niesamowite widowisko. Madziarzy prowadzili już 2-0, lecz Johan Hogberg najpierw strzelił bramkę w 76 minucie, a następnie w 87, czyli na 3 minuty przed końcem, i zemdlał, padł na boisko. Po ostatnim gwizdku wynik brzmiał 2-2 i rozpoczęła się dogrywka. Najpierw do szturmu ruszyli Urugwajczycy, potem zaś Węgrzy. O zwycięstwie Madziarów zdecydował strzał głową Kostica, tak więc zgodnie z oczekiwaniami to Węgrzy znaleźli się w finale i to oni byli faworytami. W meczu o trzecie miejsce spotkała się Austria, która bez problemu pokonała zmęczony dogrywką z Węgrami Urugwaj 3-1. Natomiast finał był niesamowity. W obecności 64 tysięcy widzów, w chłodzie i w deszczu, właśnie takim jak zasymulowałem tutaj w naszej rozgrywce, Węgrzy rozpoczęli swój taniec z piłką. I już po 10 minutach prowadzili 2-0 i nic nie zapowiadało katastrofy. Szybkie prowadzenie jednak uśpiło czujność Madziarów i po kolejnych 10 minutach Niemcy doprowadzili do remisu i było 2-2. Świetnie w tym meczu bronił Anton Turek, a tajną bronią niemiecką był Józef Posipal, który pochodził z Siedmiogrodu i znał język węgierski. Dzięki temu przekazywał kolegom z drużyny, o czym rozmawiają Węgrzy. Węgrzy pomimo zdecydowanej przewagi nie potrafili zdobyć gola i przypieczętować sukcesu. Natomiast jedna z kontr, Rachna, dała Niemcom bramkę w 84 minucie i nieoczekiwane zwycięstwo. Drużyna RFN zdobyła swój pierwszy tytuł mistrzowski. Zwycięstwo Niemiec ochrzczono mianem cudu z Berna. Tymczasem mój mecz dobiega końca. Oj, tutaj chyba będzie rzut wolny i szansa na strzelenie bramki. Może na 4-0. Tutaj spróbuję przymierzyć w okienko.
Takie strzały już mi wychodziły, już takie bramki strzelałem. Może się uda. Ach, bramkarz wybronił to w ostatniej chwili. No trudno. Na sam koniec jeszcze kilka słów o gwiazdach tego mundialu. No na pewno był nim Puskas, węgierski pomocnik i napastnik, niesamowity snajper, który potem w latach 60. grał w Realu Madryt, a po przyjęciu obywatelstwa hiszpańskiego był reprezentantem tego kraju. Drugim takim piłkarzem był Kocsis, przydomek Złota Głowa od dwóch trafień właśnie główką w półfinale z Ukrainą, król strzelców tego mundialu, później gracz Barcelony. Niestety ta złota jedenastka Węgrów rozpadła się w 1956 roku w wyniku rewolucji w tym kraju. Wielu piłkarzy emigrowało, niektórzy, tak jak bramkarz, byli oskarżeni o szpiegostwo i aresztowani. No straszna szkoda, to był piękny czas dla węgierskiego futbolu. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania innych moich filmików. Dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Cześć.